Witam. Pasieka Trzmiel, dwudziestego trzeciego marzec dwa dziewiętnaście. Dzisiaj ślicznie, osiemnaście stopni. Pszczółki się uwijają z pyłeczkiem. Te przydomowe. Rodzinki przydomowe. Korzystają z poidełka. Już zaszło słonko. Na razie taki widok. Wczoraj troszkę po południu się zrobiło ładniej. A tak było kilka dni chłodnych. Dzisiaj jest ślicznie. Tu są cztery. Cztery siostrzyczki zresztą. Matki. A tam? Tam się dzieje dopiero. Tam jest jazda. Z tego wylatują pszczółki od pana Mariusza Hachuły. Jedna rodzinka. Tu są dwie. Ta chyba jedna się nie, nie daje tamtym. Tam są dwie i na końcu są trzy. Z tamtego ostatniego wychodzą trzy. Wylatują pszczółki. Troszkę tu ich jest za dużo przy tych budynkach. Trzeba będzie wywieźć. Ale chyba na rzepak dopiero. Śliczne rodzinki, wszystkie na, na całym gnieździe. Ale mnie ugryzła w nos. Co za małpa. Poleciała, ugryzła mnie w nos. Za mało ładnej pogody pewnie mają. Okej, pozdrawiam wszystkich.